Witam wszystkich. Dzisiaj kończę już zabawę powoli z ramą, czyli zostanie wycięty tutaj ten fragment, który jak widać jest jakoś tutaj dospawany. Nie powinno z tym być problemu. Na pewno będzie trzeba tutaj lekko podłatać, bo jest to wgniecione i dlatego podnóżek pasażera chodzi po prostu, jest pochylony. Co kolejna? Kolejna sprawa to jest stopka centralna, która akurat u mnie jest bardzo mocno zmasakrowana. Jest ona tutaj spawana z tej strony, więc na pewno będzie trzeba wyspawać nową. Bo ta do niczego się już nie nadaje, jest ogólnie krzywa, jest sfatygowana, a to nie jest jakaś tam ciężka konstrukcja, żeby nie można było jej sobie wyspawać. Co zostało zrobione, a to jeszcze będzie zrobione. Dzisiaj także rozbierane będą amortyzatory tylnie, z tego względu, że tutaj muszę tą górną szklankę i dół dać już do piaskowania i do malowania, bo będzie to robione na dniach. Kolejną sprawą będzie rozbiórka przedniego zawieszenia. Z tego względu, że dolną część muszę oddać do chromowania. Jak widać, tutaj laga jest w ładnym stanie, nie ma jakichś tam żerów. Tutaj ta czarna kropka to jest akurat brud. No, od góry tak. Nakrętka w miarę fajnie wygląda, zostanie, jej nie będę ruszał. Co jeszcze zostało zrobione? Została zrobiona osłona od łańcucha. Miała ona tutaj taką wyrwę. Zostało to wyrwane, załatane. Zostało to także podprostowane. Te uszy akurat były krzywe, a trochę pokancerowane było. Rozebrałem też koła, czyli tu już mamy same obręcze. Nie wyglądają najgorzej. Zostaną one delikatnie przepiaskowane, pomalowane epoksydem i takim kolorem mniej więcej jakim były, ale nie będą zakładane. Z tego względu, że bardziej mi się podobają obręcze w chromie, takie też zamówiłem, więc czekam tylko aż przyjdą i będę zaplatał obręcze w chromie. Po prostu bardziej mi się podobają. Wiem, niezgodne z oryginałem, bo powinny być malowane, no ale teraz tak, zostały oczyszczone też piasty z bębnami. Nie wygląda to tragicznie, łożyska są już wyciągnięte.
Może nawet dzisiaj albo jutro będę wkładał nowe łożyska, więc też to pokażę. Będę to robił na ciepło. Myślę, czy albo je tak zostawię, bo nie są jakoś mocno pokaleczone, albo je pomaluję. Zobaczę. Jeszcze trochę się biję z myślami. Tutaj jest tył. Jest trochę bardziej pokancerowany. Na pewno jest mocniej poodbarwiany, tego na filmiku nie będzie widać, bo na filmiku widzę, że on się ładnie błyszczy, ale ma takie plamy. Łożysko też jest wyprasowane. To niestety widać te uszkodzenia lekko otworów. Szukam czegoś ładnego, ale to co jest, jest w stanie takim sobie, ewentualnie podobnym do moich. Nowych raczej nie chcę, bo to tak trochę chyba za chińskie jest jak dla mnie. Więc zobaczymy, może założę na jakiś czas te i będę po prostu szukał nowego bębna, żeby akurat te miejsca, gdzie to pracuję, no nie było aż tak zmasakrowane jak u mnie. Tutaj taka ciekawostka, łożysko. Pokażę, jaki ma luz. W takim stanie, o, udało się. W takim stanie jest łożysko, że można je wyciągnąć. Jakoś to jeździło. O. Było jak było. Ktoś dbał jak dbał. To jest już poczyszczone. Osłonka będzie albo zamówię z nierdzewki, bo są dostępne, nie są takie duże pieniądze, albo tą po prostu lekko podpiaskuję i pomaluję ten sam kolor, co będą bębny malowane. Zobaczymy. Na razie jakoś tam ostatecznej decyzji nie podjąłem. Dobra, koniec nadawania. Biorę się tutaj do cięcia i naprawy tutaj tego tyłu ramy.
No cóż, zostało teraz to tylko ładnie obszlifować. Mam nadzieję, że widać. Czyli tak, będziemy szlifować tutaj tą stronę. Obszlifuję tą stronę, obrobię do oryginału. Tutaj lekko w górę zbiorę. Tutaj oczywiście tak samo obetnę tą końcówkę. I pospawam, tu jest spaw pęknięty. Mam już oczyszczone. Wygląda to mniej więcej tak. Tak widać spawy wyostrzy. Wyostrzy. Spawy trochę. Tu jest coś posmarkane. Tu jest pęknięcie. Tu jest drugie pęknięcie. Jest to już widać. Pasuje wszystko. Czyli zostało mi tylko tutaj pospawać, tu od nowa stopkę, żeby to miało ręce i nogi. I wszystko. Teraz jeszcze jak pospawam, to pokażę, jak to z drugiej strony wygląda i wezmę się za amortyzatory. I już mamy skończone. Wyszło to tak. Tutaj jednak postanowiłem nie zamykać tego, tak było w oryginale. Tyk, spód, wyostrzy, wyostrzy. I zabieram się za amortyzatory. To zaczynamy zabawę z tylnymi amortyzatorami, przynajmniej rozbieranie. Jak je rozebrać? Tutaj znajduje się takie dwa półksiężyce. Należy ścisnąć i one po prostu się tutaj otwierają. Wyciągnąć się, górny kielich pójdzie wek, rozkręcić, sprężynę wyciągnąć. Zresztą pokażę. Jeden półksiężyc, drugi. Teraz tak, górny kielich, pod którym jest tu taka podkładka. Ona idzie tak. Sprężyna. Widać, umiem ufajdolona w oleju. Dolny kielich, także z podkładką, która właśnie wpadła.
Teraz jak widać, mój amortyzator chodzi bardzo dobrze, wręcz idealnie. Rozkręcamy go tutaj. Jak widać, to rozkręcamy, całość wychodzi. Zlejemy z resztki oleju, który być może jest tam. No i to pójdzie do malowania. Kielich pójdzie do malowania, to do regeneracji. Czym ja rozkręcam? Jakimiś szczypcami. Zapieram się, żeby nie uszkodzić tłoczyska. Dość uważnie. I poszło. Jest to uszczelka gumowa, więc nawet jak to było mocno dociągnięte, to idzie to odkręcić. I wszystko. Tutaj zaraz mamy w środku uszczelniacz, który tutaj puścił. Nie wiem, czy widać. To jest taki uszczelniacz. Spróbuję to potem wydziergać. Jak będę je regenerował, to pokażę dokładnie co i jak, bo będą robione. I wszystko. Cała filozofia. Teraz zobaczymy, ile oleju jest. O. Tak wygląda tył. Rozbieram drugi, a następnie biorę się za rozbieranie przodu. Ponieważ miałem źle ustawioną kamerkę, więc nagrywanie rozbierania pierwszej lagi wyszło jak wyszło. Ona jest już tutaj rozebrana. Jak rozebrać, pokażę na drugiej po prostu. Czyli odkręcamy górną nakrętkę. A mam tutaj śrubę wkręconą, można to wykręcić. Wyciągamy sprężynę. Wylewamy resztki oleju, jeżeli takowy macie.
Jak widać, jak i w jednej, i w drugiej ladze u mnie jest jeden wielki gnój. Ogólnie tyle oleju jest w obydwu lagach. U mnie. Jak także widać, uszczelniacz lekko nie trzyma. Więc tak, odkręcamy tutaj nakrętkę, to jest na klucz dziesiątkę. Może pójść ciężko. Mamy nakręteczkę. Mamy podkładeczkę. Luzujemy tutaj śrubę. U mnie są obydwie dość luźne, więc jestem w stanie to odkręcić ręką. Niekiedy no, trzeba użyć jakiegoś tam klucza typu żabka, ewentualnie można sobie zrobić taki klucz hakowy, żeby po prostu odkręcić. U mnie przynajmniej z tą jedną nie było problemu. Zobaczymy jak druga. Druga też nie. Tutaj akurat już mi wyszło z uszczelniaczem, który jest w stanie, no jak widać. O! I voilà. I mamy cały amortyzator rozebrany. Wolę, żeby olej ściekł. Czyli mamy tak ruchomą, stałą, trzpień trzymający. Tutaj jak rozkręcimy, można go wypchać do czyszczenia, na pewno będę go wypychał. Wszystko. To jest cała budowa zawieszenia w WSC. To akurat u mnie to jest już zmasakrowane. Więc akurat ta tuleja idzie do wymiany od razu. Laga wygląda na ładną. Sprawdzę jeszcze tylko, czy jest prosta. <coughs> Mam znajomego z zegarem i po prostu na zegarze zmierzymy, czy wszystko jest ok z nią. Jeżeli jest ok, będzie montaż. Na razie dolną część daję do chromowania.
I potem dopiero będę regenerował i składał wszystko do kupy. Także dzięki za uwagę, do następnego. Lekkie wyjaśnienie, ponieważ na filmiku tego nie widać, bo mi sprężyna z lagi wyszła od razu. Sprężyna do tego trzpienia jest tak jakby wkręcana, tak? Czyli nie ciągniemy na hama, nie wyrywamy jej, tylko należy sprężyną przejechać. Ona się po prostu wykręci. Demontujemy sprężynę. Teraz druga sprawa, tutaj na samym końcu, żeby wyciągnąć ten trzpień, to jest podkładka. Jedna podkładka, która jest w teorii gumowa i druga stalowa. I to jest całość. Czyli takie coś jest w tej dolnej ladze. Tej pyk. I tak to wygląda.